Marzena Gitler, Głos24. Moim gościem jest pani poseł Urszula Rusecka, poseł ziemi wielickiej, ale też jednocześnie szefowa Komisji Spraw Społecznych i Rodziny w parlamencie. Porozmawiamy między innymi o sytuacji uchodźców. Witam panią.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
Pani poseł, oprócz tego, że jest pani szefową komisji, ma pani dużo obowiązków, to jeszcze jednocześnie dostała pani nową funkcję, jest pani zastępcą rzecznika rządu. To jest bardzo odpowiedzialna funkcja i na pewno będzie pochłaniała pani dużo czasu. Jakie w związku z tym są pani plany na wakacje? Gdzie będziemy mogli panią zobaczyć w najbliższym czasie?
Pani redaktor, moja główna funkcja to przewodnicząca Komisji Polityki Społecznej i Rodziny i przypomnę, że ogrom spraw społecznych, które udało się już zrealizować przez nasz rząd, od naszej sztandarowego programu 500+, ale i po Dobry Start, po programy dla seniorów, 13, 14 emerytura, inne programy, których współuczestniczyłam, prowadząc je i wprowadzając ten cały proces legislacyjny w Sejmie, ale też, tak jak pani redaktor zauważyła, od niedawna zostałam wiceprzewodniczącą Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ po tak trudnym okresie pandemicznym, kiedy wszyscy byliśmy zamknięci w domach, wyruszamy razem z rządem, z czołowymi politykami naszego ugrupowania do powiatów, do gmin, do miasteczek, żeby opowiedzieć o tym, co udało się zrealizować, jak te programy przełożyły się na sytuację naszych rodzin, ale też to, z czym wychodzimy, co mamy nowego do zaoferowania. Będziemy, tak jak zwyczajowo zawsze to robiliśmy, rozmawiać z Polakami. Moja nowa funkcja wiąże się z tym, że będę uczestniczyć również w tych spotkaniach, będę towarzyszyć panu prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu, wiceprezesom, dlatego żeby ważne być blisko ludzi. Zresztą ja jestem taką osobą, która lubi być blisko ludzi, lubi z nimi rozmawiać i tylko o ile obowiązki mi na to pozwalają, wsłuchiwać się w te problemy, które są. I wydaje mi się, że udaje nam się to realizować, natomiast nikt nie spodziewał się, że 24 lutego Rosja putinowska napadnie na demokratyczny, niezależny kraj, jakim jest kraj naszych sąsiadów, na Ukrainę. I stąd mamy zupełnie nową rzeczywistość. Tak? Kiedy wydawało się, że wychodzimy z pandemii, że możemy się otworzyć, to jednak niesamowity kryzys przed nami. O tym trzeba mówić z Polakami. Kryzys energetyczny, mamy problem z inflacją i musimy zrobić wszystko, żeby w jak najlepszym stopniu uchronić i zabezpieczyć, zwłaszcza tych najbiedniejszych. I też, jak pani redaktor wspomniała, ogromne wyzwanie, jeżeli chodzi o uchodźców z Ukrainy. Ponad 4 miliony przybyło do naszego kraju i musimy zabezpieczyć im ten podstawowy byt, ale też i miejsca pracy. Wiemy, że ponad 200 tysięcy osób już znalazło zatrudnienie. Są to głównie kobiety, bo kobiety tutaj z dziećmi przybyły, ale też wiemy, że wcześniej już dużo osób z Ukrainy pracowało. Mamy teraz taką już tendencję, obserwujemy, że więcej osób wyjeżdża, czyli wracają z powrotem do swojego kraju, niż do nas przybywa, ale jednak ta rotacja jeszcze jest i ogromne wyzwania przed naszym rządem.
No, olbrzymim wyzwaniem w związku z tak dużą liczbą uchodźców jest zapewnienie miejsc w przedszkolach i w szkołach dla matek, które chciałyby wrócić do pracy. Mówi o tym choćby Szlachetna Paczka, czyli Stowarzyszenie Wiosna, które teraz organizowało taką solidarną paczkę dla Ukraińców i z raportu, który przygotowali, wynika, że jest to główny problem, że te kobiety chcą wrócić do pracy, ale mają problem z miejscami w szkołach i przedszkolach. Czy uważa Pani, że można ten problem rozwiązać? Czy możemy spodziewać się jakiejś pomocy rządu dla samorządów, czy dla organizacji społecznych, aby uruchamiały natychmiast, już w czasie wakacji, bo teraz jest to największy problem, właśnie takie miejsca pobytu, miejsca opieki dla dzieci, uchodźców?
Pani redaktor, w tak zwanej specustawie, którą mamy, która dotyczy pomocy dla Ukrainy, tam jest przeznaczone ponad 7 miliardów środków, z czego około 2 miliardów właśnie na pomoc dla samorządów. Znajdujemy się w Wieliczce. Wiemy, że w Wieliczce przybywa mieszkańców, Polaków przybywa, tak tutaj się osiedlają, przybywają. Wieliczka jest dobrym miejscem do zamieszkania, ale to były kłopoty już, jeżeli chodzi o miejsca w szkołach dla naszych, tak, dla mieszkańców Wieliczki i tym bardziej teraz ten problem się nawarstwił, ponieważ przybyli uchodźcy wojenni z Ukrainy i trzeba znaleźć dla dzieci miejsca. Mamy to tak rozwiązane, z tego co wiem, w gminie Wieliczka, że są po dwie klasy przygotowawcze, bo tak to zostało ustalone, że najpierw dzieci muszą poznać nasz język, dopiero potem wchodzą do systemu edukacyjnego. Jest teraz okres wakacji, to jest moment taki, kiedy będzie można przygotować dodatkowe miejsca. Ja liczę na dobrą współpracę rządu i samorządu. Przypomnę, że ogromne środki z funduszy inwestycyjnych, kolejne edycje już zapowiedziane są i wystarczy, żeby samorządy sięgały po te środki, zwłaszcza takie gminy jak gmina Wieliczka, która niesamowicie się rozbudowuje, powstaje dużo inwestycji, a inwestycje są motorem rozwoju gospodarczego, więc liczę na to, że ta współpraca samorządu, rządu przełoży się jednak na przygotowanie i uchronienie nas od tych trudnych sytuacji.
Pani poseł, w związku z tą nową rolą będzie Pani też bardziej obecna w mediach. Z pewnością dziennikarze będą Pani zadawać trudne pytania, ale też będzie Pani gościła w terenie. Jest bardzo dużo wydarzeń, które organizowane są przez zwolenników Prawa i Sprawiedliwości, ale społeczeństwo się bardzo polaryzuje. Widzieliśmy to choćby podczas otwarcia pomnika Lecha Kaczyńskiego w Tarnowie, gdzie z jednej strony była uroczystość, a z drugiej strony byli ludzie, którzy wykrzykiwali różne epitety pod adresem tych gości, którzy byli witani. Jak Pani oceni taką sytuację? Czy jest Pani na to gotowa, żeby spotykać się z takimi ludźmi?
Pani redaktor, ja jestem politykiem wprawdzie samorządowym od 1998 roku i po prostu każdy polityk musi być odporny na różnego rodzaju zachowanie. Ja myślę, że należy robić swoje. Zawsze są pewne skrajności. Prawo i Sprawiedliwość naprawdę od początku swoich rządów spotyka się z niebywałym hejtem. Jest grupa, która nie chciała się pogodzić z wyborem demokratycznym Polaków. Mamy takie, ja jestem świadkiem takich zachowań, chociażby też i na sali sejmowej, o tym się bardzo mało mówi, ale to z drugiej strony parlamentarzyści opozycyjni, totalnej opozycji, jak się nazwali sami, podchodzili, mamy takie przypadki, podchodzili do naszych stolików, wymachiwali i również mamy taki przypadek, kiedy parlamentarzysta opozycji kopnął naszą koleżankę. Tak dużo mówią o szacunku do kobiet, ja tego szacunku nie widzę. Ważne, żeby robić swoje, Polacy to ocenią, mamy co 4 lata wybory. Ważne jest, żeby też Polacy w tej trudnej sytuacji potrafili oddzielić to, co jest hejtem, to, co jest przekłamaniem, co jest fake newsem, a tą realną rzeczywistością, bo tutaj spokój i ciężka praca i pokora to są też takie moje zasady, którymi ja się kieruję.
Prawo i Sprawiedliwość rusza z taką wakacyjną kampanią w teren. No i nie sposób nie odnieść wrażenia, że jest to już taka prekampania. Też są takie przecieki od posłów Prawa i Sprawiedliwości, czy ze środowiska Prawa i Sprawiedliwości, które mówią o tym, że wybory parlamentarne mogą zostać przyspieszone. Jak pani ocenia, czy to byłoby korzystne rozwiązanie, gdyby wybory parlamentarne odbyły się już na jesieni, no choćby w związku z tym, że nie wiadomo, czy uda się odsunąć w czasie wybory samorządowe?
Pani redaktor, najlepiej jest wtedy, kiedy te wybory odbywają się w konstytucyjnym terminie. Ja wierzę w to głęboko, że wybory parlamentarne odbędą się w terminie za rok, półtora roku, nawet niecałe półtora, czyli jesienią 2023. My powiększyliśmy niedawno naszych koalicjantów. Zjednoczona Prawica ma się dość mocno. Przed nami bardzo dużo jeszcze ustaw i reform związanych z KPO chociażby, ponieważ musimy wdrożyć tak zwane kamienie milowe i to, do czego zobowiązaliśmy się, więc dużo pracy przed nami. Ważne, żeby to udało się zrealizować. Natomiast odnośnie wyborów samorządowych przypomnę, że kadencja została wydłużona poprzednią ustawą. Dobrze by było, żeby te wybory, ja już tak oceniam jako były samorządowiec, odbyły się na wiosnę, wtedy kiedy samorządowcy mogliby pracować na budżecie przygotowanym przez siebie, żeby to nie było, że oni wskakują po wyborach w zasadzie jesiennych. Samorząd w zasadzie wtedy, kiedy rady się konstytuują, to jest listopad, grudzień, mamy końcówkę roku i już tak naprawdę musi pracować na budżecie, który przygotowali poprzednicy. No, jeśli jest kontynuacja władzy, to dobrze, natomiast jak się zmienia, to czasami jest kłopot. Ja myślę, że tutaj samorządowcy nie obrażą się, jak troszeczkę później, jak jeszcze dłużej wydłużymy tą kadencję, ale nie wiem, jaki będzie ostateczny wynik rozmów, bo to przecież musi być decyzja parlamentu, jak również decyzja prezydenta.
To wróćmy jeszcze do spraw lokalnych. Tym, co tak rozpala cały czas, mimo wakacji, tutaj społeczeństwo, jest rozbudowa, modernizacja czy budowa nowego odcinka Zakopianki. Zakopianki, która ma być poprowadzona od Krakowa aż do Myślenic. No to budziło duże zastrzeżenie. Również pani spotykała się z mieszkańcami. Właściwie nie ma gminy, która byłaby zadowolona z zaproponowanego przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad rozwiązania któregokolwiek z wariantów. W tej chwili pracuje zespół, który ma wypracować taki wariant społeczny. Niemniej jednak no, nie wszyscy czują się zaproszeni, nie wszyscy mają wpływ. No i wydaje się, że te jakby lobby pracuje nad tym, żeby ten wariant jednak przebiegał przez Wieliczkę.
Pani redaktor, zawsze przebiegi dróg są kontrowersyjne. Ja często się w mojej pracy parlamentarnej spotykałam, chociażby już sławetna Sądeczanka, która jeszcze nie ma tyle lat, już trwa uzgadnianie przebiegu tej drogi, bo zawsze czyjeś interesy są naruszane, tak? Ważne jest, że chcemy jeździć wspaniałymi drogami, autostradami, natomiast wtedy, kiedy okazuje się, że dotyka to nas blisko, no to wtedy jest protest. Drogi muszą powstawać, Polska musi się rozwijać, natomiast ja mam ogromną nadzieję, że będzie to wypracowane w jak największym konsensusie, że popatrzymy na ten przebieg drogi, wszyscy decydenci popatrzą, inżynierowie, osoby odpowiedzialne, żeby ten przebieg był jak najmniej kolizyjny, jeśli chodzi o gęstość zabudowy, o bezpieczeństwo takie chociażby tego zabytku, na którego terenie się znajdujemy. Wiem, że powstał zespół w w Urzędzie Miasta Krakowa, ale też wiem, że starosta Wielicki również taki zespół powołał. Będziemy się spotykać, będziemy rozmawiać. To jeszcze naprawdę daleki moment, kiedy jakieś prace będą się materializować, finalizować i teraz jest czas, żeby ten przebieg wyznaczyć tak, żeby on był jak najbardziej korzystny dla mieszkańców gminy i powiatu wielickiego.
Czy Pani zdaniem jednak nie powinno to przebiegać w pobliżu kopalni, tylko jak najdalej od kopalni?
Oczywiście jak najdalej od zabytku, który jest naprawdę naszym skarbem narodowym, skarbem historycznym, to jest nasza perła i my wszystkie pokolenia, które tutaj na tej ziemi mieszkają, żyją, muszą o nie dbać. Kopalnia jest z nami już kilka wieków i myślę, że tak będzie i będziemy chronić tego zabytku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.